Właśnie przed momentem zakończyliśmy konferencję prasową. Konferencję prasową wraz z posłem Grzegorzem Płaczkiem, na której zaprezentowaliśmy stanowisko Konfederacji dotyczące nadużywania służb specjalnych, nadużywania technicznej możliwości podsłuchiwania Polaków, inwigilowania Polaków za pomocą podsłuchów, najczęściej telefonów komórkowych. Możliwości, którą władza nie ma prawa nadużywać. Nie ma prawa nadużywać tej, e, e, tego sposobu, tych technicznych e, możliwości, jakie nowoczesna technologia stwarza. E, I jako Konfederacja występujemy właśnie w obronie prywatności Polaków. W obronie tego, że te nadzwyczajne, nadzwyczajne narzędzia mogą być używane tylko i wyłącznie w nadzwyczajnych sytuacjach. Nie e, dla e, przeciwni- nie dla przeciwników politycznych, nie dla ułatwienia prowadzenia danych e, spraw, e, czy to przez policję, czy to przez inne e, służby, tylko w sytuacji, kiedy jest to głęboko uzasadnione. E, Także bierzemy w obronę Polaków, e, ale mało tego, że za tym jesteśmy, to jesteśmy również za tym, żeby bez względu na to, czy to była władza PiSu, czy to była władza wcześniejsza Platformy, czy być może przyszła Koalicji Obywatelskiej, będziemy zawsze bardzo stanowczo na tej linii i protestować, i będziemy bronić Polaków, żeby nie byli obiektem właśnie przesadnej inwigilacji, inwigilacji, która jest bezpodstawna, niezasadna, wynikająca z niekompetencji, złej woli, czy czasem właśnie z powodów politycznych.